Witajcie misiaczkowe przedszkolaki. W obecnym czasie trudniej niż dotychczas jest nam zdobyć różne materiały plastyczne. Pokażę więc Wam dzisiaj, jak z własnych materiałów zrobić sobie w domu farby. Potrzebne nam będą mąka, sól, woda, barwniki spożywcze. Barwniki można zastąpić równie dobrze sokami z warzyw i owoców, na przykład z buraczków ćwikłowych, szpinaku lub borówek. Przydadzą się nam również pianka do golenia od taty i klej magiczny Wikol, a także przyprawy: papryka, pieprz czarny, curry lub kurkuma, bazylia i kakao. Zaczynajmy. W pierwszej kolejności stworzymy taką jakby bazę do różnego rodzaju farbek. Potrzebujemy sto mililitrów wody, to mniej więcej tyle, co tutaj pokazuję w tym, w tej szklaneczce, i cztery łyżki mąki. Zrobimy od razu dwie takie porcje. Jedna, druga. Cztery łyżki mąki. Może być potrzeba dodania jeszcze wody albo mąki, więc zostawiamy to. A teraz mieszamy. Trochę rzadkie nam to wyszło. Fakt, że jest jeszcze dużo grudek, ale myślę, że możemy dodać jeszcze trochę mąki. Troszkę grudek jeszcze nam zostało, ale może na ten moment zostawimy. Zostawimy je, że rozmiękną. Trochę łatwiej będzie później je wymieszać. Podzielimy sobie tą powstałą bazę na części, no bo mamy w tej chwili tą farbę taką nawet nie białą, prawda?